Cześć! Zapraszam Was dzisiaj na świąteczno-sylwestrowy odcinek z serii What Would I Wear? Zaczynamy od pielęgnacji i make-upu. Twarz oczyszczam pianką z linii Pure Balance marki Iwostin. Jest to linia stworzona z myślą o potrzebach dla cery mieszanej, ja dokładnie taką mam. No i te produkty zapobiegają powstawaniu niedoskonałości, fajnie nawilżają i wygładzają drobne zmarszczki. Jeszcze tego nie zauważyłam, ale produkty testuję na ten moment od dwóch tygodni i marka Iwostin jest partnerem dzisiejszego odcinka. Jeśli chodzi o te produkty, to stricte są to dermokosmetyki, które można dorwać w aptece, ale także na przykład na Allegro. W składzie mają kwas hialuronowy, za to czego nie mają, to alkoholu i to bardzo duży plus. Co do samej pianki, ona z tego co zauważyłam kompletnie nie wysusza skóry, delikatnie za to złuszcza naskórek i jest naprawdę bardzo przyjemna w konsystencji, w codziennym stosowaniu. Jeśli chodzi o krem, który będę dzisiaj aplikować, no to jest to krem nawilżający na dzień, który dodatkowo ma też działanie matujące, więc jest to zbawienne przy mojej e, tłustej strefie T. Na pewno będę Wam jeszcze w późniejszym czasie mówić więcej o tej serii na moim Instagramie, bo póki co te produkty testuję, ale no na pewno będę Wam dawała znać na bieżąco. Przechodzimy teraz do makijażu. Klasycznie brwi wyczesuję na mydełko Lash Brow. I ostatnio dorwałam w Deals naprawdę super szczoteczki silikonowe. Ja już je kupiłam kiedyś, ale wiecie, z biegiem czasu mi się po prostu zużyły i one są w ogóle super praktyczne, można to mydełko zmywać, no i brwi wtedy wyglądają na takie faktycznie fajnie wyczesane. Teraz pora na moje ulubione kombo, czyli podkład, korektor i puder i jest to najtrwalsze, uwierzcie mi, na jakie do tej pory trafiłam. Idealne dla cery mieszanej połączenie, które zapewnia mi ultra trwały i pięknie wyglądający makijaż, także właśnie w tej strefie T. Podkład to Born This Way od Too Faced w wersji matującej, korektor z kolei to jest marka Nars. Jeśli chodzi o ten korektor, to on bosko kryje. Nakładam go zawsze pod oczy i akurat dzisiaj na brodę, ze względu na to, że widać prześwity niedoskonałości. Teraz przechodzę do nałożenia sypkiego pudru. To jest Pound Cake od Huda Beauty, <laughs> który robi dosłownie na twarzy prawdziwy blur. Brwi podkreślam kredką i szczotką z delikatnym pigmentem i zagęszczającą włoski od Too Faced. Teraz contouring. Od kiedy mam tą paletkę ze Smashboxa, którą Wam już tutaj na YouTubie pokazywałam, stawiam w zasadzie tylko na nią. Mamy tutaj chłodny i taki cieplejszy bronzer. Dla mnie mieszanka tego jest najlepszym rozwiązaniem. I na konturowanie dokładam róż w odcieniu brzoskwiniowym i mój ulubiony rozświetlacz z paletki Dior Backstage w odcieniu szampańskim. Czasem sobie mieszam na przykład trzy te odcienie, ale dzisiaj stawiam akurat na ten i będę go nakładać też na moją górną powiekę.
co za moment Wam pokażę. Górną i dolną powiekę podkreślam na początek brązowym cieniem z paletki Tarte, którą kocham, e, i stosuję bardzo często na co dzień. E, jasny cień nakładam w wewnętrznym, e, kąciku. Na glitter primer teraz aplikuję połyskujący srebrny cień z Neo Makeup. Boże, jakie on ma cudne, błyszczące się drobiny. E, świetnie odbijają światło. E, wygląda to po prostu spektakularnie właśnie przy takich wyjściowych, świątecznych makijażach. Opuszkiem palca na ten cień nakładam cienką warstwę rozświetlacza z Diora, bo wtedy to takie chłodne srebro mi się po prostu fajnie zneutralizuje. Maluję cieniutką kreskę na całej długości powieki, czego nie widzicie, bo ja nie jestem w stanie tego robić przed kamerą, bo by mi na pewno nie wyszła. I jest to precyzyjny eyeliner z Fenty Beauty. Rzęsy podkreślam niezmiennie tuszem Maybelline Lash Sensational. On jest już otwarty około dwóch, trzech tygodni, e, dlatego ten efekt jest teraz, e, no, po prostu najlepszy. Na usta nakładam konturówkę, o którą ostatnio często pytacie. Jest to numerek siedem od Pierre René, ja ją kupuję w drogerii Hebe. Na wierzch jeszcze odrobina błyszczyku z Fenty Beauty, który praktycznie w ogóle się nie klei i jest naprawdę stosunkowo trwały w kontekście błyszczyków. No i mój make-up prezentuje się właśnie w ten sposób i teraz przechodzę już do stylizacji. Wybrałam błyszczący set marki Slut Label z szerokimi spodniami i one tak odbijają światło, w ogóle pięknie prezentują się w ruchu. E, teraz tak patrzę, że będę musiała je jeszcze pewnie troszkę skrócić, no, no, natomiast uwielbiam to połączenie, e, ten topik, e, krótszy i spodnie w wersji bardziej eleganckiej. Wybieram marynarkę z ekoskóry od Lamania. E, no i sandałki na platformie, takie delikatnie połyskujące, lakierowane ze Stradivariusa, ale tutaj w wersji imprezowej po prostu marynarkę można zdjąć i voilà. Jestem bardzo ciekawa, jak Wam się podoba taka odsłona, taki look. Uważam, że ten cień na powiece przepięknie podbił, e, to srebro setu. E, także mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. E, jestem bardzo ciekawa, na co Wy postawicie w tym roku. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!